Stroiński, Śmigrocki, Tymczak, to czwarty wyścig, nie piąty. Taśma w górze, ależ piękny start Kacpra Cichomskiego, zdeklasował przeciwników na starcie, ale jednak dojazd do pierwszego łuku tutaj nie był zbyt dobry, jednak przy następnym wejściu dalej Cichomski jest na prowadzeniu. Śmigrocki w tym momencie wychodzi na prowadzenie. Miałem powiedzieć, że jedzie drugi, a tutaj mrugnięcie okiem spowodowało, że umknęła mi sytuacja, w której Śmigrocki wychodzi na pierwszą pozycję. Teraz oglądamy fenomenalną walkę właśnie Cichomskiego ze Śmigrodzkim. Kto będzie pierwszy? Jeszcze Śmigrocki, Cichomski szerzej i już jest pierwszy, ale przy krawężniku w żółtym kasku jeszcze wmieszał się w to wszystko Dymczak. Kto będzie na pierwszym miejscu po wyjściu z tego łuku? Jeszcze niebieski kask. Stroiński też ma dużo tutaj do powiedzenia. Ostatnie okrążenie. Co się tutaj dzieje? To jest nieprawdopodobne, co wyprawiają nam zawodnicy na torze. Ja może nie będę wymieniał nazwisk. Zobaczmy po prostu, co wydarzy się w tym ostatnim łuku. Ostatni łuk, ostatni łuk. No i jednak Cichomski wygrywa <laughs> po rewelacyjnej walce. Prowadził tak naprawdę od początku tego wyścigu i w ostateczności dojechał pierwszy, ale ileż mieliśmy tam zmian pozycji. Wow.